Dzień dobry, witam Was z pasieki Ludwika. Mamy dzisiaj dwudziesty, dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Godzina trzynasta, temperatura jakieś osiemnaście stopni. Jest to drugi dzień po bardzo długim ochłodzeniu. Bardzo długim, bo trwało prawie trzy tygodnie. Trzytygodniowe ochłodzenie. Co możemy teraz tutaj zobaczyć w tych rodzinach? No chyba nic ciekawego, no ale zajrzeć trzeba. W planie mam po prostu podnosić resztę ramek, które, które jeszcze zostały na dole, a na dół dać te odbudowane, które są u góry z wędzą. No to one dostały to przed jeszcze tymi chłodami, ale w trakcie, w trakcie pracy będę po prostu omawiał, na czym rzecz polegała, bo jak pamiętacie, pierwsze one dostały pół nadstawek i tu one przynosiły ten pierwszy miód z wierzby, potem mniszka. Mniszek już kwietni, przekwit, za dużo z tego mniszka nie przyniosły, no ale co zrobić? A dopiero później dostały duży korpus i podniesione były, były tutaj cztery, trzy, zależy od siły ramki, i w środek, tutaj na środeczku. Także jak przyszedł chłód, to one mogły się skupić i ogrzać to. I zaraz bierzemy się do pracy. Tylko zobaczę, czy kamera dobrze ustawiona. No dobrze, wydaje mi się, że będzie widać, także przystępujemy do pracy. W trakcie ja już będę opowiadał, co ja tutaj będę robił. Dobra. Będziemy też otwierać pszczółką już wentylację, bo tutaj na początek no to będzie duży szum, dlatego że trutnie będą chciały pójść na oblot. I zobaczymy też, ile tutaj jeszcze zostało tego pierwszego miodu. Czy w ogóle coś zostało? Coś jest, ale pewnie rewelacji nie będzie. Pewnie rewelacji nie będzie. Dobrze. O. Na początek będzie tutaj dużo szumu, ponieważ trutnie dzisiaj dopiero zostaną tam uwolnione. Ja im otworzę. No bo tak nie było sensu i tak było zimno, i tak było zimno. Więc na początek będzie bardzo dużo szumu. A one wylecą, oblecą się i zrobi się cisza. Teraz tak, tutaj mamy w tym korpusie mamy ramki, które były dane do odbudowy.
Powinny być już odbudowane. O! I żeby mi ich teraz nie zalały, tych odbudowanych, to wejdą te rameczki do środka, do gniazda. Tu mamy ramkę okrywową. No już jak widać ładnie podlana. Duża ramka. O, pięknie. Teraz tak, tutaj mamy te ramki z czerwiem. Sprawdzamy. W zasadzie nie muszę sprawdzać, dlatego że tu już było sprawdzane to po dziewięciu dniach, czy one coś tu odbudowały, czy nie. Ale zobaczcie, pszczoły nie ma, nie, nie obijają się. Mimo tego, że brzydka pogoda, to zawsze coś tutaj zdążą przynieść. Nawet pomiędzy chmurkami. No, tutaj też jest troszeczkę wniesione. Dobra. Mateczników nie ma odbudowanych, więc szukamy teraz tej drugiej jeszcze odbudowanej. O! I to jest druga odbudowana ramka. I teraz te, które chcemy teraz te dwie przełożyć, pójdą tutaj w środek. Pójdą do środka. Już się zrobiła cisza, już chłopaki wylecieli. O, teraz tak. Tu musimy najpierw zlokalizować mamę. Tu jeszcze nie odbudowały do końca, dostały to na samym końcu. Zaczynają budować, bo było zimno. Wiedziałem, że idzie zimno, więc dlatego dostały to na samym końcu. Teraz szukamy takich dwóch ładnych ramek, które byłyby z czerwiem krytym na samą górę. Tu jest tak. To jest fajna ramka. Jajek zbytnio tu nie ma, ona jeszcze tu powtórki nie zrobiła. A pracujemy dzisiaj w takiej rodzinie, która tutaj ma, ma matkę trzyletnią. Tu jest trochę poczerwione, ale jest dużo wolnego miejsca. No to możemy taką przełożyć. Chociaż wolałbym pełną, bo tutaj ona wtedy będzie miała jeszcze miejsce na czerwienie, zanim one te wędze do końca odbudują. Tu mamy kolejną wędzę, odbudowaną jeszcze nie do końca. Kolor żółty oznacza pracę pszczół na mniszku. Nie jest ta wędza biała, tylko żółta. A pachnie! Uhuhu. Pięknie. Dobra.
No i tu już będzie ramka, o, idealna. Pełna czerwia na wygryzieniu. I tu już mamy młodą matkę. Można zobaczyć, o, tu chodzi młoda matka. Czyli jest ona, no tu trzyletnia, no to wiadomo, że prawdopodobnie dokonały cichej wymiany. Ja tą matkę sobie zaraz złapię, oznaczę ją. Jak ona będzie czerwić, to ja będę wiedział, że to jest ona. Nie mam niebieskiego, to na razie będzie zielonym, ale ładnie ona majestatycznie sobie tutaj chodzi. No chodź, panienko. Dobrze, dobrze, dobrze. No obróć się. O, dobrze. O, zaznaczymy cię. Dobra, do klateczki pójdziesz. O, teraz. Żeby ci ta farba wyschła. Proszę. Tak, o. I do kieszeni. I ja już wiem, co tu jest grane. Tu trzeba tą ramkę dobrze przejrzeć. Być może już stara matka już jest załatwiona. No, trzyletnia, no to nie ma się co dziwić, ale fajnie, że robią tak to w ten sposób, na zasadzie cichej, cichej wymiany. Chociaż może nie do końca. No, co tu mamy? No mamy zaczerwioną miseczkę. Dobrze. Może być ich więcej. Może to nie będzie cicha wymiana, tylko po prostu wyjście na rójkę. O. No ale tu jeszcze jest czerw otwarty. Są jajka. No jajka stojące, także jest, jest stara matka jeszcze. Jest jeszcze stara matka. Tu musimy dokładnie teraz przejrzeć. Tak. Mamy jedną. No i kogo zabieramy teraz tutaj?
Tu matka poczerwiła dziewicze, dziewiczą ramkę odbudowaną nie do końca ze względu na chłody, ale jest odbudowana trzech czwartych. Aha, dobra, tu nie ma nikogo. Jeśli to by była cicha wymiana, no to zabierzemy starą, a młodą wrzucimy i mamy sprawę, powinniśmy mieć sprawę już załatwioną. No, są mateczniki, czyli to nie jest cicha wymiana, to to już jest po prostu dzielenie się. Ja muszę zobaczyć, czy do tych odkładów, bo tutaj ta matka ma dobre cechy, muszę zobaczyć, czy do tych odkładów tam podałem matki. Jak nie, no to od razu podam tę ramkę. Dobra, już jestem. Okazuje się, żeby nie przedłużać, przejrzałem do końca. No to jest stara matka, trzyletnia, więc postanowiły sobie wymienić tą matkę. Już młoda ją załatwiła. Nie ma, nie ma starej matki. Ona już tutaj rządzi, widziałem ją. Zaznaczyłem. I teraz dajemy ten. Otworzymy jej tam z przodu wylot w tym poławiaczu, żeby mogła pójść na lot godowy. No i za dwa tygodnie zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Czy się unasieniła. Czy się unasieniła? Tutaj mamy w tej chwili dziesięć ramek już pełnych. Tu są dwie też czerwiem. Za siedem dziewięć dni trzeba będzie przejrzeć, czy tu nie ma jakichś mateczników. I w zasadzie wszystko. I to potem robi się jako ładna, duża miodnia, a na dole już jest, były cztery, już jest sześć ramek tegorocznych z wędzą częściowo odbudowanych, tak trzy czwarte, a resztę odbudują, jak przyjdzie jakiś większy pożytek. I w zasadzie to już mamy tutaj pracę zrobioną. Tu mamy pół nadstawkę.
Ewentualnie możemy jeszcze zajrzeć, co tu mają w tej półnastawce. Pewnie część zjadły tego wszystkiego, co przyniosły podczas tych chłodów, ale coś tu jeszcze dla mnie jest. Trzeba będzie to wywirować, bo zjedzą wszystko. No, po bokach już suszą, także to już jest zjadane. Tym bardziej, że kurczę, dzisiaj mamy środę, a od jutra znowuż jedenaście stopni aż do poniedziałku. Prawdopodobnie wezmę, wezmę to w ten. W sobotę wywiruję i tyle. Bo to jest miodek bardzo fajny, wczesnowiosenny. Nie lubię takich ramek wirować, kurczę, które nie są tak do końca sklepione. A tu jest bardziej ładnie zasklepiona. Widać, że ma coś z Kaukaza. Dobra. Nie będziemy już im tutaj przeszkadzać. Tu jest ramka pusta, jak widzicie. Miałem trochę takich ramek z miodem i z karmą zimową, więc im to odsklepiłem i dałem, jak były chłodne dni. Zobaczcie, wszystko wylizane, nie ma nic. Wszystko poszło na użytek bieżący. Na użytek bieżący. I teraz już ten miód widzę, że osuszają tu po bokach. Także te dwa dni jeszcze będą chłodniejsze, one nic nie przyniosą i w sobotę im to zabiorę, co one mają do zabrania, bo jeśli tak pogoda będzie cały czas, to zjedzą nam wszystko i nic nie będziemy mieli z tego pierwszego, z tego pierwszego miodu. No, teraz jeszcze Wam pokażę tylko tą zasówkę, którą tutaj odsuwam. O, tak, tu, żeby było widać. Tu ją przesuwam ręcznie. Aż ciężko, o tak. I spod spodu jest ta blaszka, która, o, ona teraz opadła. O, widać teraz. Ona teraz opadła. Holender, muszę tak zrobić. O, tak będzie lepiej widać. Teraz ta blaszka tam opadła, leży na, na tym mimośrodzie i teraz pszczoły mogą bezpośrednio wchodzić do gniazda. O. Mogą bezpośrednio wchodzić do gniazda.
No nic, ja biorę się dalej do pracy, bo dużo jeszcze przede mną pracy i pewnie niespodzianek w niektórych rodzinach. Także zaczynam działać. O, także zaczynam działać. Co tu powiedzieć? No nic, nie kręciłem przez dłuższy czas, no bo nie dało się nic zrobić na tej, na, przy tych pszczołach. Dzisiaj mówię, jest drugi dzień takiej lepszej pogody, yy, gdzie, gdzie po prostu można cokolwiek zrobić. Także pozdrawiam Was z Pasieki Ludwika. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.